Cześć, tu Zoltan, a to jest kolejny odcinek z naszej serii Let's Play LEGO Piraci z Karaibów. Kupimy sobie magnes na skarby. Pokażę wam, na czym to mniej więcej działa. To jest bardzo przydatny, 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 przydatny do dodatek. Mm, zaraz wam pokażę, jak to działa mniej więcej. Gdzie jestem dość daleko, a pieniążki do mnie lecą. Bardzo fajne, a z podwojeniem pieniążków jest to no po prostu bardzo przydatne. Yy, a więc tak, to by było z gadania o porcie. A teraz przejdziemy do kolejnej planszy. Co to będzie za plansza? Czy to będzie ta plansza? Co mi się wydaje? Skrzynia Davy'ego Jonesa. Zobaczymy. Ale to chyba tak. Hmm. Nagrywam ten odcinek jeszcze w niedzielę. Takie małe info. Napiję się. Tak, właśnie dlatego ten rozdział to na krańcu świata. Tu mamy kilku jacków. Dokładnie y, jeden oryginał i trzy podróby. Pierwsza podróba jest z pistoletem, druga z bombą, a trzecia z łopatą, jeśli dobrze pamiętam. Yy, no. Teraz przyspieszenie, ja, po, i ja pozbieram trochę pieniążków.
Tak, dobra. Jak już może zauważyliście, jak przejdziemy tam daleko, to nam, to nas tu przeteleportuje automatycznie. Hu, hu, hu. W tej misji, jak możecie się spodziewać, będzie dużo szukania. Hmm, no bo... No właśnie, czterech jacków, to mu, musi być trochę szukania, nie? Są takie sami rozdwojone tornada. Oaza. Kaczuszkę chcesz? Co? A. Bawisz się w wanience. Nie? Jak widzicie, magnes ze skarby jest przydatny. I to bardzo. Huhu. Szukamy dalej. Idziemy, idziemy. Wiecie co, może ja to puszczę w, przy-, w przyspieszonym tempie, jak to wszystko poznajduję. Dobra, jak widzicie, trochę tego było. No. Mnie to zajęło dwa razy dłużej, ponieważ ja zawsze ustawiam na przyspieszenia dwukrotne, ponieważ tak to najładniej wygląda. Bierzemy kaczkę, idziemy, idziemy. Przez chwilę chyba nie mieliśmy kaczki. A. Nie, mamy kaczki, nie. Nie wiem, czy to jest jakiś błąd, czy co. Nie wiem. No, ee. Ja, ja chciałem mu dać, mu, mu tą kaczkę dać. Hmm.
Niewidzialna kaczka. Oh yeah. No, no, no. No ale jak, no? Dziwne. Mm. Dobra, może wezmę to tym kolesiem. Hmm. O, tu mamy już kaczuszkę w ręce. Widzicie? Trzymaj. Dobra. Yy, tu potem porozwalamy. Na razie bierzemy kolesia z łopatą. Albo nie. Bierzemy oryginała. O, jestem oryginalny. I idziemy. O, i widzicie? Między innymi dl- dlatego, że mam magnes, zdobyłem dziesięć tysięcy, co było na dole po lewej stronie. Tak przypuszczam. Dobra. C. Nie wiem, co to jest. Mnie to osobiście przypomina y, orzechy mm, fistaszkowe, czy jak one się nazywają. Dobra. Tak, to są chyba orzechy. Dobra. Wykopiemy trochę y, z jakąś część tam statku. I takie kamyczki, takie dziwne, takie, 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 takie przesuną nam. A my musimy na to patrzeć. Hmm. Na szczęście to nie trwa nie wiadomo ile. Dobra. Bierzemy orzecha. Dajemy mu podróbie z bombą. R. No kop. Co tu będzie? Butelka. Mm, bomba. Bomba. O, dobra, bomba. Bombą jest szybciej. Mhm, dobra, porozwaliliśmy trochę. Wejdziemy na górę.
Parkera umiem. Parkera umiem. <laughs> Teraz patrzcie, coś śmiesznego będzie. Y, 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 y. Jeśli komuś rozbawiłem. Na pewno. Chyba nikogo nie rozbawiłem, ale dobra. Ah. Bum, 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 bum. Dobra. Y, o ile się nie mylę, w na poprzednim odcinku mówiłem wam, że powiem wam, co może rozwalać te, te takie szklane rzeczy. Ta-da-da-da. Syrena! Syrenę możemy odblokować dopiero po przejściu y, w czwartym epizodzie, rozdziale, jak to woli. Y, jest, y, jest właśnie syrena do odblokowania, kiedy musimy je pozabijać. Tak. Mamy owcę, mamy bombę. To i jeszcze z drugiej strony budujemy. Budujemy, budujemy. Coś długo buduję. Będę musiał sobie kupić jeszcze dodatek na szybsze bu- budowanie. No. Prowizoryczne tory. Siadamy na yy, właśnie kozę. Zapomniałem, jak to zwierzę się zwie. No i ciągniemy. Dajesz, dajesz. Dobra. Znowu te śmieszne kamyczki. A my zasuwamy na, na kozie. I ja! A. Scenka. I statek gotowy. Yeah! E, nie możemy, szkoda. I co my tu? Możemy coś tu jeszcze rozdupczyć? Chyba nie. No to ściągamy kotwicę. Hmm, no to ściągamy kotwicę. Jeszcze coś? Aha, no pamiętam, pamiętam. Kiedyś na tym siedziałem z dwie minuty. Yeah. Mm, mm. Mm. To są chyba jakieś kraby. Nie wiem dokładnie. A. Jak zwykle Jack Sparrow.
A. Poza. Hmm. Mam dla was niespodziankę. A ta niespodzianka to, to, że jeszcze to nie koniec. Tak. Jeszcze musimy przywrócić statek do pożądanej pozycji. Czyli odwrócić ją. Odwrócić nasz statek na do góry nogami po prostu. Yy, tak. Nie wiem, czy byście chcieli, ale zamiast